Witajcie kochani w kolejnym filmiku z serii Wybierz kartę. Dziś przygotowałam film, w którym odpowiem na pytanie, jaki nowy rozdział w życiu otwiera się przede mną. I tak jak widzicie, wylosowałam dla Was karty, pogrupowałam je. Pierwsza grupa jest to turmalin, druga ametyst, trzecia tygrysie oko i czwarta cytryn. I Waszym zadaniem, tak jak zawsze, jest wybranie jednej grupy kart. Ja oczywiście dam Wam na to trochę czasu, a korzystając z okazji chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeśli masz pytania do moich kart, napisz na adres mailowy tarocistkaewelina małpa gmail kropka com, a ja na takie pytania odpowiadać będę albo w filmiku na YouTube, albo drogą mailową, ewentualnie w wiadomości głosowej lub podczas sesji indywidualnej. Cennik czytań znajdziesz w komentarzu pod filmem, em, także zaglądaj tam proszę. Em, w komentarzu pod filmem umieściłam również linki do mojej strony na Facebooku, na, e, mojego Instagrama, na mojego TikToka, jak również na mojego bloga. Także zachęcam do zaglądania. No dobrze, mam nadzieję, że dokonaliście już swojego wyboru, a ja przejdę do interpretacji grupy pierwszej, turmalin. Jaki nowy rozdział w życiu otwiera się przed Tobą? Powiem tak. Rzeczywiście pokazane jest takie przejście tutaj z jednego w drugie. Tutaj już co, co się pokazuje w kartach, tak jakby zmęczenie, zmęczenie, może, może nie zmęczenie, już tak jakby niechęć, niechęć do tego, co, co jest. Może znudzenie się tym. Karty pokazują również to, że nowy rozdział będzie dotyczył emocji, tak naprawdę, emocji, wszystko co związane z emocjami. Czyli może to być sfera uczuciowa, może to być sfera, no jakakolwiek, gdziekolwiek są te emocje, tak? Tu jest taka intensywność pokazana, czyli tak jakby los otworzy przed Tobą możliwości, czy to do, no właśnie, możliwości, aby rozpocząć nowy związek, tak, szczęśliwy związek. Natomiast tu jeszcze jest taka informacja, aby um, Pokonać swoje lęki. Bo już w momencie, kiedy pokonasz swoje lęki, ten, to, co ma się rozpocząć, co tutaj jest w kartach pokazane, rozpocznie się szybciej, dlatego że e, ja bym powiedziała, tak naprawdę od Ciebie zależy, e, jak szybko uporasz się z tymi lękami. Wszystko masz w swoich rękach tak naprawdę, tak jakby to Ty kreujesz swoje, swoje życie. E, w momencie, kiedy pozbędziesz się, e, dasz sobie, pokonasz, może o tak, pokonasz te swoje lęki, jakieś takie czarnowictwo również, brak wiary w siebie, niskie poczucie własnej wartości. Jeżeli uporasz się z tym jak najszybciej, to tym szybciej przyjdzie do Ciebie to, to coś nowego. I w jaki sposób pokonać tutaj te lęki? Tu mamy kartę, która mówi o tym, żeby doceniać to, co już osiągnęłaś, osiągnąłeś. Tylko tym sposobem, czyli być, być wdzięcznym, być wdzięcznym, doceniać to, co do tej pory masz. I w, to jest sposób, aby pokonać te wszelkie ograniczenia, które nosimy gdzieś w sobie, tak? Czyli na przykład jeżeli czegoś się bardzo boisz, to wiadomo, że strach ogranicza. I tutaj karty rzeczywiście pokazują to, że strach ogranicza. To są nieprzespane noce, jakieś wewnętrzne lęki, brak wiary w siebie. To w momencie, kiedy tą energię tak jakby obrócisz w drugą stronę, tak? I zaczniesz doceniać to, co masz, zaczniesz się cieszyć tym, co do tej pory osiągnęłaś, osiągnęłaś, osiągnąłeś, to w tym momencie los otwiera przed tobą, przed tobą nowe możliwości i um, przychodzi do ciebie możliwość kreowania swojego życia takim, jakim chcesz, aby ono było. I tu pokazują, poka- pokazuje karta, że Twoje pragnienia już są, już idą w Twoim kierunku. Jaki rozdział Twojego życia otwiera się, nowy rozdział twoje, w Twoim życiu otwiera się przed Tobą? Dokładnie to, czego pragniesz. To, czego pragniesz, czyli to, aby Twoje pragnienia już się manifestowały. Tak jak widzicie na karcie, ten mężczyzna tutaj stoi na brzegu rzeki, rzeki, morza i widzi statki płynące już, zmierzające się do brzegu, tak? Czyli to są te Wasze pragnienia. I one już zmierzają. Ty wiesz, że one do Ciebie przyjdą. Ty wiesz, że one do Ciebie przyjdą. One już idą, Ty już je widzisz, tak? I żeby to przyspieszyć, cały ten proces przyspieszyć, pokonaj swoje lęki. Tak? Dziewiątka mieczy to jest taka, to jest trauma pewnego, pewnego rodzaju. To może być trauma związana, no właśnie, z poprzednimi wydarzeniami. Może coś takiego wydarzyło się w Twoim życiu, co spowodowało, gdzie, spowodowało to, że straciłaś, straciłeś wiarę we własne siły, zaniżyło to poczucie Twojej wartości, tak? Spowodowało, że masz jakieś wewnętrzne lęki, nieprzespane noce i tak dalej. To tego należy się pozbyć. To trzeba przepracować, a przepracu- przepracując możesz tylko nie narzekając na swój los i e, to, co osiągnęłaś, po prostu e, brać na, na takiej zasadzie, że no jak jest, to jest, to jest okej. Nie, bardziej doceniać, bardziej się cieszyć, bardziej um, być wdzięcznym za to. I w tym momencie przychodzi to, e, czego pragniesz, czyli nowy rozdział życia, nowy rozdział życia, taki, jaki chcesz, aby on był. Czyli kreujesz um, w swojej przestrzeni energetycznej i to się właśnie, to się manifestuje wtedy, tak? Także no, powiem, że um, bardzo, bardzo pozytywny, um, po, bardzo pozytywna e, grupa kart. To jest pierwsza grupa. Druga grupa, ametyst. Co nowego przyciągasz do swojego życia? Jaki nowy rozdział mm, idzie w Twoim kierunku? Powiem tak. Tutaj pierwsze, co, co rzuciło mi się w oczy, moi drodzy, jaki nowy rozdział mm, przed Tobą się otwiera. Tu jest tak. Pierwsze, co rzuca mi się w oczy, to to, że musisz podjąć decyzję, bo pokazuje się tak jakby kilka opcji. Może to być kilka nowych rozdziałów, może to być, um, no właśnie, kilka nowych rozdziałów dosłownie. Um, gdzie będziesz musiała, bądź będziesz musiał podjąć, podjąć decyzję. To ma związek właśnie z podejmowaniem decyzji, z dokonaniem pewnych wyborów w swoim życiu. I karty pokazują tutaj, że Ty już to czujesz. Ty już to rzeczywiście czujesz, że coś nowego zmierza w Twoim kierunku. Być może czujesz to od, od, no właśnie, od jakiegoś czasu, może za sprawą nowiu, który mieliśmy w zeszłym tygodniu. No też tak może być, potężne energie. E, Także tutaj e, karty informują, że Ty już czujesz, że to idzie w, w Twoim kierunku, to będzie tak jakby kilka rozdziałów w Twoim życiu. Może być to związane z Twoim niezdecydowaniem, a może rzeczywiście potrzeba dużej zmiany w kilku sferach Twojego życia. Tu karty mówią, że spełni się Wszystko tak, jak sobie zaplanujesz, tylko podejmij jeszcze decyzję, podejmij decyzję, dokonaj pewnych wyborów w swoim, w, w swoim życiu. Wszystko poukłada się tak, jak będziesz chciała, jak będziesz chciał. Tutaj rezultat jest, jest, jest sukces, na który jeszcze trzeba będzie trochę poczekać. Ale trzeba będzie poczekać tylko dlatego, że będziesz musiała, będziesz musiał podjąć jakieś decyzje. Tak jakby dopracować pewne, pewne, pewne rzeczy w swoim życiu. E, może masz jeszcze nie do końca sprecyzowane te swoje marzenia. E, I powiem, że no właśnie, i, i tutaj w jaki sposób, w jaki sposób, co jeszcze, co jeszcze chciałam dodać, to to, że rozdział, <laughs> nowy rozdział w Twoim życiu dotyczy na pewno spraw uczuciowych i powiedziałabym, że zawodowych również, tak? To tak, tak czuję, patrząc tutaj w karty. I zmiany nastąpią wtedy, to coś nowego przyjdzie, przyciągniesz do swojego życia w momencie, kiedy przestaniesz czekać. W momencie też, kiedy dokonasz wyboru, sprecyzujesz swoje pragnienie i przestaniesz czekać, skupisz się na czymś innym. Tak? Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe, bo często jest tak, że jeśli czegoś bardzo mocno pragniemy, nie, nie potrafimy myśleć o, o czymś innym, jak tylko o tym. I mamy wrażenie, że, że ten czas oczekiwania się wydłuża. W momencie, kiedy skupiamy uwagę na czymś innym, zapominamy o tym naszym pragnieniu, on się zaczyna manifestować. I tak mniej więcej tak to tutaj, tutaj wygląda. Sukces na pewno, tylko no mówię, w takim, taki, taki powolny mi się pokazuje ten, ten sukces. Tu jeszcze e, będziesz musiała, będziesz musiał dopracować pewne, e, pewne rzeczy. Trzecia grupa, tygrysie oko. Oj, piękne karty. Tutaj ja bym powiedziała, że kwestie e, zawodowo-finansowe, nowy rozdział w, te, w tych sprawach. E, uczucia też, też może być, ale bardziej skłaniałabym się, że wszystko bardzo szybko się potoczy. Twoja determinacja tutaj mi się bardzo pokazuje. To, czego pragniesz. E, I karty mówią o tym, zawalcz o to. Zawalcz o to. Pamiętaj również, aby Twoje potrzeby były zaspokajane również. I pokazuje mi się sukces finansowy, sukces zawodowy. Wszystko bardzo szybko zacznie się, bardzo szybko zacznie się toczyć. Karty, owszem, również pokazują to, że mm, W dużej mierze musisz liczyć na siebie, tylko na siebie, ale dzięki temu, no właśnie, świetnie będziesz wykorzystywać tą, tą energię tutaj. Tu są kontakty e, międzyludzkie, które możesz liczyć na siebie. Twoja determinacja Ci pomoże osiągnąć sukces. Nowy rozdział w Twojej karierze, bym powiedziała. Twoja kariera. Ktoś może Cię um, dostrzeże, doceni, odkryje. Um, gdzieś zaczniesz się sprawdzać, co będzie um, no, wynagrodzone Tobie. Um, przypływ, powiedziałabym, przypływ gotówki. Ktoś, ktoś Cię po prostu doceni, czyli takie docenienie. Jeżeli nawet nie miałby, ta sytuacja nie miałaby dotyczyć spraw zawodowych, to może nawet na tutaj polu personalnym, czyli międzyludzkim, również docenienie, Twoja determinacja tutaj i taka szybkość w działaniu pomoże, że inni Cię docenią, bądź ta osoba Cię doceni, spojrzy na Ciebie trochę inaczej, tak? Także tutaj um, relacje, e, relacje z innymi, generalnie tak, relacje, bo to może być relacja pracownik-szef również, tak? Bądź, e, bądź szef pracownicy również, tak? Takie docenienie, spojrzenie na Ciebie, że wow, tak, ta osoba jest tutaj, dobrze, że tej osobie dałam, dałem szansę, tak? Bo ona się sprawdziła tutaj w tej roli. No, re, re, rewelacja, docenienie, docenienie, szybkość, e, szybko wszystko będzie się działo i e, satysfakcja duża. Cytryn. O, tutaj od razu pokazał się nowy rozdział. Kochani, e, pokazuje mi się rzeczywiście, e, jaki nowy rozdział e, otwiera się e, przed Tobą. Powiedziałabym, że dotyczy spraw, no właśnie, budowania czegoś nowego. To może być związane z pieniędzmi, to może być, mogą być stawiane fundamenty chociażby w nowej relacji, w nowym związku, tak? Ale nie podoba mi się tutaj jedna kwestia, nie podoba mi się ta energia braku. Powiem tak, może mm, należałoby skupić uwagę, zamiast skupiać uwagę na tym, czego nie masz, bo tutaj ewidentnie karty pokazują, że nowy rozdział od, rozpocznie się w Twoim życiu, może dotyczyć właśnie nowego miejsca zamieszkania chociażby, nowej kariery zawodowej, nowego związku, tak? Um, tylko odnoszę wrażenie, że nawet jeżeli to się już za chwilę będzie miało manifestować, to Ty będziesz skupiać uwagę na tym, że tego nie ma, jeszcze nie ma. Czyli energia braku, skupianie uwagi na tym, czego nie ma. W momencie, kiedy skupiamy uwagę na tym, czego nie ma, dostajemy tego więcej. Bo tak działa prawo przyciągania. To, na czym skupiasz uwagę, rośnie. Także tutaj jest takie ostrzeżenie kart tak naprawdę. Skup uwagę na tym, czego pragniesz. Skup uwagę na tym, co jest dla Ciebie najistotniejsze. I z taką dziecięcą wiarą um, podejdź do tego, bo tylko tym sposobem jesteś w stanie przyciągnąć do swojego życia to, czego pragniesz. Nie na zasadzie ja chcę tego, skupiasz uwagę na tym, że tak, no chcę na przykład nowy dom, chcę nową karierę, chcę nowy związek. A na drugi dzień sobie myślisz, ale tego, tego nie mam, tego nie mam. Kiedy to będzie? Tak? I, i w tym momencie blokujesz. Blokujesz to, aby to się manifestowało, bo tutaj to wygląda pięknie. I karty mówią, zaufaj, nie bój się, nic ci się nie stanie. Jeżeli masz podjąć jakieś ryzyko, podejmij to ryzyko. Nic ci się nie stanie, ale skup uwagę na ostatecznym rezultacie, na ostatecznym rezultacie, że już się zmanifestował to, czego pragniesz, to, co się zmanifestowało, tak? Nie skupiaj uwagę na tym, czego, czego nie ma, co się jeszcze nie wydarzyło, a co by było gdyby, tak? O tym nie myśl, bo w momencie, kiedy będziesz nad, o tym myśleć, że co by gd- było, gdyby to się nie wydarzyło, albo jeżeli poniosę porażkę, to gwarantuję, że tą porażkę poniesiesz. Także tutaj e, z taką dziecięcą naiwnością wręcz em, i wiarą wierz w to, że udaje Ci się tworzyć e, co, coś nowego, to czego pragniesz. I tutaj będzie ta energia. Ta energia jest bardzo sprzyjająca, tylko podejdź do tego optymistycznie. Kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, łapki w górę. Zachęcam do subskrypcji. Piszcie do mnie. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.